Cześć, Asia Miller. Przeczytam Wam wiersz z powstającej książki, która jeszcze nie wiadomo, jaki będzie miała tytuł. A czytam Wam ten wiersz z mojego strychu, z miejsca, gdzie najczęściej przychodzą mi do głowy różne poetyckie pomysły. Waruj, wariuj, zawierz. Już nie muszę być silna jak w tamtej, którą kartkowaliście, odwracając twarze jak od dołu zgaszonym wapnem. Gdy podpuszczona przez siostry z oddziału wypisałam się na wspólne żądanie. Teraz znowu popadnę w kuratele, dam wiarę. Ten dół mam w sobie i kiwa mną słabość. Taka karma, że przyszła kara za sucze ujadanie, zrywanie słów ze smyczy, odwijki z kaftana. Przetoczcie się po mnie trwogi, widzenia, najazdy.